Zainteresowanie możliwością przebadania się pod kątem nowotworu gruczołu krokowego oraz raka jąder przeszła najśmielsze oczekiwania. Zgłosiło się ponad 120 mężczyzn.
Staramy się oferować naszym mieszkańcom miasta i gminy Lidzbark kompleksowe badania, przede wszystkim profilaktykę. Pamiętamy o najmłodszych, pamiętamy o kobietach, a dzisiaj ze szczególną troską kierujemy szczególną troskę i zapraszamy mężczyzn na badania, bo właśnie po serii skierowanej do innych grup wiekowych i do innych płci, to właśnie dzisiaj są badania wczesnego wykrywania raka prostaty u mężczyzn. Jest to badanie nieinwazyjne, polegające na szczegółowym badaniu wyników krwi i serdecznie zapraszamy wszystkich panów do tego, aby się odważyć, aby się badać, aby zadbać o profilaktykę i tym samym zapewnić sobie długie życie. Już niebawem kolejne badania, już niebawem zaoferujemy profilaktykę rozszerzoną dla pań, ale o tym szczegóły wkrótce.
Przyjechaliśmy z Warszawy. Jest to wydarzenie kierowane do mężczyzn. Będziemy wykonywać badanie z krwi PSA w kierunku raka prostaty. Profilaktyka zdrowotna jest dla nas najważniejsza, dlatego i kobiety, i mężczyźni powinni badać się regularnie.
Akcja została zorganizowana przez burmistrza Lidzbarka Macieja Sitarka oraz Fundację Medycyny Prenatalnej imienia Ernesta Wójcickiego. Wszystko wskazuje na to, że w przyszłości będą miały miejsce podobne akcje.